Witamy wszystkich. Dzisiejszymi gośćmi Ogórka z O Z N drugiej edycji są moi długo wyczekiwani goście Aleks ChrupEk T V i Adrian Pittner, tata Aleksa.
Tak, znany, znany wszędzie jako tata Chrupka. <laughs>
No dzisiaj, dzisiaj nie będziesz tylko jako tata Chrupka, bo przede wszystkim jestem zachwycona, chłopaki, tym, tym, co robicie w social mediach, bo poza tym, że jesteście znani, to jesteście znani z tego, że robicie dobrą robotę w kierunku e, chociażby i z, e, od tego chciałabym zacząć, walki z hejtem.
Tak, no generalnie uważamy, że hejt jest, hejt jest takim momentem, z którym każdy powinien walczyć. Hejt jest takim zachowaniem, które blokuje dobre zachowania, nie? Czyli dużo więcej osób wychodziłoby do świata ze swoimi pomysłami, ze swoimi, ze, z tym, co robią, z, z rysunkami, ze sztuką, ze sportem. Dużo więcej ludzi by biegało, dużo więcej ludzi by robiło wszystko, żeby nie obawa o tym, zaraz mnie zhejtują, nie? I tak jakby to, że dzisiaj ktoś nie wyzywa ciebie, ciebie i ciebie, bo potrafisz grać w piłkę, jutro pójdziesz na boisko, w którym, na którym, na, na którym będzie trzy osoby, które la-, grają lepiej od ciebie i już znajdzie się grupa ludzi, którzy powie, złaź z boiska, stary, jesteś na tym boisku najgorszy, nie? E, więc tak jakby hejt jest, e, tak jakby nawet nie hamulcem, a wstecznym biegiem do jakiegokolwiek rozwoju, nie? Dlatego post-, e, dlatego postanowiliśmy, że trochę porozmawiamy z hejtem na social mediach. Jeżeli komentarze nie są wulgarne, nie są na tyle obraźliwe lub nie, nie ocierają się o mm, już prokuratora, bo takie też są niektóre, to po prostu ich nie usuwamy, tylko dyskutujemy z takimi ludźmi, pokazując, że tacy ludzie mają bardzo niedużo do powiedzenia. Często jest to jedno słowo, przekleństwo i jej bardziej jeszcze często z błędem ortograficznym napisane, więc to nawet, nawet ortografii nie znają, nie?
To dodam może tylko, że Aleks jest chłopcem z niepełnosprawnością, z dysplazją dys diastroficzna, dziękuję za poprawienie i rozumiem, że komentarze dotyczą właśnie, jaki, jakiego hejtu najczęściej doświadczacie?
Dysplazja diastroficzna. No, słabi ludzie, mocni ludzie, mocni ludzie szukają sobie mocnych przeciwników, tak? Czyli jeżeli ktoś jest silny i chce się rozwijać, szuka sobie mocniejszego oponenta. Słabi ludzie szukają słabych przeciwników, natomiast e, niedoedukowani ludzie i słabi umysłowo ludzie myślą, że niepełnosprawność jest słabością, nie? No poniekąd tak. Natomiast powiedzenie Aleksowi, napisanie Aleksowi, ale ty nie umiesz chodzić, nie?
Nie boli nas za bardzo, umie, nie? Natomiast po swojemu.
Oczywiście, do-, dokładnie, dokładnie tak i trudno tutaj zarzucić, że Aleks nie umie chodzić, bo y, przywitałeś mnie, Aleks, <laughs> jak najbardziej na, na swoich nogach, a poza tym nawet jeżeli byś przywitał na siedząco, to, to nic nie, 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 nie ma nic się do wartości, jaką każdy z nas ma w sobie.
Tak, to Powiem ci, żaden, jeszcze nie zdarzyło się, naprawdę długo prowadzimy social media, nie zdarzyło się ani razu, żeby ktoś napisał, że Aleks jest niemyślący, głupi albo nigdy nie było hejtu w tą stronę. Nigdy nie było żadnych przytyków w stronę, ale ty jesteś niemądry, ale ty jesteś głupi, ale ty jesteś... Czyli najważniejszą naszą, no, najważniejszym naszym organem jest mózg. Nikt nie czepia się jego mózgu. Wszyscy czepiają się jego tak jakby tego, że ale on nie skacze, ale on nie biega, ale on... No nie boli nas to. To, że tak jak mówię, to, że odpowiadamy na to, to jest tylko i wyłącznie celem pokazania całej reszcie, jak słaby był to komentarz i dlaczego ta osoba nie ma za dużo więcej do powiedzenia. Natomiast też zdarzało się, ale on nie ma nóg. I to długo, ale on nie ma nóg. On mówi, tak, nie ma, zostawiliśmy je w innej szafce. Nie, nie ma problemu, tak jakby. <laughs>
Cudne właśnie to, że nie tylko jesteś tatą, ale to też jakim jesteś tatą, bo siła i dystans, jaką Aleks masz do siebie odnośnie tych nieprzyjemnych komentarzy, które mają się nijak do tego, jaką osobą jesteś, to jest bardzo ważna, bo tak naprawdę źródłem tej siły jesteś, Adrian, ty.
Poniekąd tak, natomiast to też jest tak, że on sobie odebrał ode mnie pewien, pewien sposób patrzenia na świat. I to, co mówiłem wcześniej, że silni przeciwnicy szukają silniejszych przeciwników, silni, silni zawodnicy szukają silniejszych przeciwników. Ja nie chcę biegać nigdy w biegu, w którym będę najszybszy, bo nie jestem szybkim biegaczem. Jak ja będę w tym biegu najszybszy, to znaczy, że będę biegał ze słabszymi. Nie chcę biegać ze słabszymi, nie potrzebuję tego, nie? On też tego nie potrzebuje. Nie potrzebujemy wygrywać na siłę. Jeżeli wygramy, to wygramy uczciwie i na pewno nie, nie będzie to bieg typu znajdziemy sobie dziesięciolatków i, i będziemy się z nimi ganiać na dystansie dziesięć kilometrów, nie? To nie potrzebujemy tego.
Właśnie, jakie jest wasze, wasze podejście w, w braniu udziału w zawodach? Czy zależy wam właśnie na tych miejscach, czy na dobiegnięciu do mety? Jakie jest wasze podejście? I czego też uczysz Aleksa?
Nasze podejście, no lubimy sport, nie? I ja, i on. To, że on jest osobą niepełnosprawną, to właśnie pokazałem, że czasami jeżeli życie czy lekarz orzecznik z N F Z-u yy, mówi ci, że nigdy nie, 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 nie zrobisz, bo to było słowo, yy, nigdy nie weźmiesz udziału w czymś, to możliwe, że ta osoba ma bardzo wąski zakres myślenia, więc y, możemy brać udział w wielu rzeczach, nie? Jeżeli Jeżeli znajdziemy na to sposób, jeżeli mamy dużo siły, dużo energii, dużo pomocy, czasami trzeba, no i trzeba znaleźć sposób i trzeba się po prostu na coś uprzeć trochę, nie? Więc w tym przypadku ja zacząłem biegać w momencie, kiedy usłyszałem, że Aleks nigdy nie weźmie udziału w maratonie. E, więc powiedziałem, dobra, no to zobaczymy. I jak to powiedziałem, to jeszcze nie miałem tego w głowie. Trzy dni później wpadłem na, na pomysł.
Jak to zrobić?
Tak, no może jak wtajmy go do wózka i może ja spróbuję się z nim przebiec. Nie biegałem wcześniej, nie? Tak jakby biegać zacząłem z nim.
I od, od którego roku już ile czasu razem biegacie?
W maju będzie sześć i pół roku, sześć lat albo siedem.
Piękny staż. E, a, e, Aleks, pytanie do ciebie. Co lubisz w waszym, e, w waszych biegach?
No tam lubię kibicować innym też.
Mhm.
Lubię tacie kibicować i też no poznajemy nowych ludzi tam.
A, bo czyli ten kontakt też z ludźmi odpowiada ci, tak?
Tak.
To można powiedzieć, że nie tylko uprawiasz sport z tatą, ale jesteś też od sześciu lat kibicem.
No tak.
Fantastycznie. A czy jesteś też takim pomocnikiem taty w trakcie biegu, który wspiera tatę wodą, jakimiś odżywkami? Nigdy nie biegałam w maratonach, więc nie wiem, jakie zastrzyki energii trzeba mieć pomoc przy sobie. To może ty podpowiedz, jaka jest twoja też rola, biorąc udział w...
Przypominam na przykład tacie o takich żelach, które po prostu <clears throat> dają tacie energię tam, żeby dalej biec.
Mhm.
Też dostaję mapę, mówię tacie, kiedy i gdzie trzeba skręcić. Często. No i tam też mówię tacie, kiedy widzę drogę, ten, jakąś wodę tam, czy coś.
Mhm. Ty jesteś też takimi drugimi taty oczami, tak? I kontrolujesz trochę jak pilot. Twoja rola to też jest troszeczkę taka jak rola Pawła, mojego kierowcy, który też i, i, i pilnuje mnie, pilnuje, pilnuje trasy, przypomina też, żeby, <laughs> żebym ja kontrolowała swój cukier. I też uważam, że moja rola bez Pawła, no, nie byłaby skuteczna, więc twoja y, rola w waszym teamie, nie wiem, czy Aleks masz świadomość, jest bardzo ważna.
No tata mi to często powtarza właśnie, że
To ja jeszcze powtórzę ci ja, że tata nie miałby takich sukcesów, gdyby nie miał u ciebie, bo jesteście teamem, a ten team tworzy zespół. Co, Aleks, jeszcze lubisz poza sportem?
lubię z tatą nagrywać.
A, czyli już też i masz i smykałkę, na, ale też nagrywać y, materiał wideo, czy też już obrabiać go i publikować w social media?
To i to, dlatego że tacie często powiadam, jaką zrobić okładkę tam, czy coś do filmu.
Fantastycznie. To może w przyszłości, jak będę dalej jeździła ogórkiem, to stałbyś się może i moim y, takim pomocnikiem i dołączyłbyś do tej ekipy, co? Mogę ci złożyć taką ofertę?
No.
Ja bym chętnie
To ja bym była też zaszczycona.
ogórem jeździł.
To, to, y, to na koniec sobie będziemy składać życzenia. To ja już dodam, że życzę tego i sobie, żebyś nabrał już też takich umiejętności i żebyś należał jeszcze do teamu ogórkowego. Umawiamy się na to? Piątka.
A medal sobie powieszę.
A medal już, już pierwszy medal masz. Aleks, jeszcze teraz jedno pytanie. Wiem i obserwowałam dzięki waszym social mediom, że sporo rysujesz. Co lubisz w rysowaniu?
To, że potem y, po prostu to nie znika. Po prostu, że możesz to sobie patrzeć codziennie na ten rysunek na przykład i sobie myśli, i sobie przypominać, jak fajnie się to rysowało.
Mhm. A jak obmyśliłeś patent na to, żeby rysować ze względu na swoje sztywne paluszki? Sam wymyśliłeś, w jaki sposób możesz trzymać kredki, ołówek, czy tata ci podpowiedział, bądź, podpowiadał, bądź mama?
No właściwie tak rysow- chciałem kiedyś zacząć rysować i tak samo się wzięło.
A, po prostu patrzyłeś na możliwości, a nie to, że czegoś nie potrafisz. Fantastyczna sprawa. To chyba o to chodzi, żeby patrzeć przez mm, pryzmat tego, jak możemy coś zrobić, a nie czy, czy w ogóle możemy.
Jak możemy czegoś nie zrobić.
Świetnie. Ale wiem z social mediów, że nie tylko nagrywanie materiałów, nie tylko sport, nie tylko rysowanie. Wiem, że lubisz coś jeszcze. Jak wygląda twoja pasja do gier komputerowych?
Także lubię takie gry, gdzie można grać wspólnie, drużynowo. Tak jak biegamy drużynowo.
I z kim najczęściej grasz?
Z tatą, z kolegami, z kuzynem.
Mhm. Jakie to są gry najczęściej?
Roblox, Fortnite i Brawl Stars. To są takie najbardziej...
I to są takie gry strategiczne?
Tak. No właściwie Roblox, w nie... Roblox to jest zbiór gier i tam niektóre są strategiczne, niektóre po prostu idziesz na wydrę i każdego naparzasz. <laughs>
<laughs> To teraz pytanie do ciebie, Adrian. Jaką widzisz wartość w tym, że Aleks sporo czasu poświęca na gry? Jakie gry dobierasz ty i, i co przekłada się umiejętność grania Aleksa na takie wartości, które może wykorzystać w życiu na co dzień?
Generalnie tu jest tak, że on sobie sam gry wybiera i on wie, w jakie gry może grać, a w jakie gry nie może grać.
Mhm.
Nieraz jakiś kolega mu proponuje, zagrajmy w to, a on mówi, to jest horror. On mówi tak, mówi, to ja w to nie gram, nie? To nie jest gra dla mnie. I nie ma problemu, nie? Tak jakby z tym, że on wie, że to nie będzie się dobrze czuł grając to, Że nie jest gra dla niego po prostu i tu sam sobie wybiera.
Czyli dajesz też taką dużą swobodę wyboru i decyzji.
Nie potrzebuję mu blokować tego, bo widzę, że to świetnie działa, nie? Jak coś dobrze działa, to nie mieszajmy w tym. Ja poza tym lubię grać, więc on też lubi grać, więc fajnie, że nam, że nam zaskoczył tak, zaskoczyło tak hobby i dużo tych rzeczy nam się takich zakleszczyło na tyle, że, że robimy je razem i to są ulubione rzeczy, które robimy.
Mhm. To zadam już takie pytanie, które może paść już na pewno gdzieś w komentarzach, skoro y, y, hejterzy lubią y, nas, to teraz pytanie, czy Aleks, y, grając z tatą i y, kiedy y, gracie w gry, w których się strzela do innych, to rozumiem, że, że masz świadomość, że to jest tylko gra i nie ma przełożenia na rzeczywistość, że w życiu, że jak się kogoś zastrzeli, to już niekoniecznie wstanie.
Tak.
U- uprzedzam.
Tak, strzelamy też do siebie, bo są takie momenty w Fortnite, bo tam jest też ileś tam minigier, że są gry, gdzie po prostu pojedynkujemy się ze sobą i mamy z tego też świetną zabawę, nie?
Nie, to chodzi mi o też o to oddzielenie, że co jest fantazją, a co jest rzeczywistością.
No, na żywo do mnie nie strzela. <laughs>
Tylko proszę cię, nie bądź tym wampirem.
Okej.
Jeszcze zadam takie pytanie odnośnie szkoły. Czy Aleks i w ogóle jak widzisz wsparcie szkolnictwa odnośnie Aleksa w możliwości chodzenia do szkoły, w edukacji? Jak widzisz to od strony bycia ojcem?
No akurat szkoła, do której chodzi Aleks, pomogła nam. To nie była szkoła, która rejonem tak jakby była przypisana do Aleksa, natomiast to jest jedyna szkoła, która ma w Jaworze windę. I to było dla, dla nas takie kluczowe, żeby on się akurat dostał do tej szkoły. No i szkoła nam pomogła w tym, żeby on mógł się dostać do tej szkoły z windą. To nie była nasza fanaberia, że chcemy mieć tą szkołę, bo nam się, nie wiem, tam farba podoba, albo, albo że ta szkoła ma dobre opinie, albo, albo coś tam, nie?
Mhm.
Tylko to po prostu patrzyliśmy na to pod kątem czysto technicznym, czyli tam jest winda. I póki Aleks jest w klasie jeden trzy, to on ma w jednej klasie lekcję, ale w końcu będzie dalej i będzie trzeba się przemieszczać po szkole. No i ta winda może mu się przydać, nie? Chociaż będę go namawiał, żeby po schodach chodził, bo to jednak trening. No natomiast no, jak ktoś jest zmęczony, to, się, to jest zmęczony, no i tutaj się nie przeskoczy, nie?
Mhm.
On też nie może, ja, on też nie może, dla niego to takie schody mogą okazać się jak właśnie jak maraton. To się może po maratonie potem skupiać się na lekcji, nie? To też trzeba, to też trzeba tutaj patrzeć pod, pod tym kątem, nie?
To prawda.
Że on nie może się za bardzo zmęczyć, trochę może, jak każdy.
A jeszcze, a jak wygląda uczęszczanie Aleksa do szkoły? Ty bądź mama zostawiacie Aleksa w szkole i Aleks przez te godziny jest sam, czy ma jeszcze osobę wspierającą?
Ma, Aleks ma nauczycielkę, taką osobę wspomagającą go.
Mhm.
I to też tutaj To szkoła zatrudniła tą osobę, ponieważ ustawowo, państwowo mu się taka osoba nie należy.
Czyli też duża jest w edukacji i w takim wsparciu też ważna rola szkoły, czy ma też chęć i gest wyjścia do takiego wsparcia osób z niepełnosprawnościami.
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej tutaj nie można liczyć na cały system państwowy, bo jest tak obszerny, że tyczy się wszystkiego i niczego, nie? To trzeba bardziej indywidualnie do tego podchodzić. No i jeżeli, no tak powinno być, jeżeli chcemy biegać w biegu, organizator biegu powinien nam to umożliwić, tak? Jeżeli my, jeżeli chcemy iść do szkoły, to tak jakby szkoła też powinna być za nami, nie? Że chcemy was, nie? Jesteśmy na wózku, damy radę, zrobimy to, to i to, nie? Weźmiemy jakąś kasę, coś zorganizujemy, zrobimy podjazd, nie wiem, tak jakby też ja myślę, że rodzice dzieci niepełnosprawnych też mają świadomość pewnych ograniczeń fizycznych swoich dzieci i też nie wybierają szkoły dla takich dzieci takiej, do której się nie da dostosować, nie? Albo takiej, która jest najlepsza ze wszystkich, czyli skoro mamy dwadzieścia szkół i akurat nie wiem, że nie, tylko ogólnie mówię, skoro mamy dwadzieścia szkół i z tych dwudziestu ta jedna jest najlepsza, no to dostosujmy tą, która już jest najlepsza z tych wszystkich, bo najmniej na to wydamy, a będzie zysk, nie? A też będziemy mogli inne osoby z tą czy tamtą niepełnosprawnością do tej samej szkoły tak jakby zaprosić, tak jakby, nie?
Mhm. Tylko że to wiem, że też tak jest, że wiele dzieci przez to, że nie mają dostępu do takich szkół, które są dostępne dla nich, są też i trochę skazane na tą edukację domową i wówczas nie mają tego kontaktu z rówieśnikami, no co jest bardzo ważne. Aleks, czy lubisz chodzić do szkoły, mieć kontakt z, z kolegami, z koleżankami?
Tak, bardzo lubię.
Ale co, czujesz, że to jest ci potrzebne? Wolałbyś tak jak teraz chodzić do szkoły, czy wolałbyś siedzieć, chodzić do szkoły?
Chodzić do szkoły.
A wyobrażasz sobie taką naukę w domu, gdzie przychodzą do ciebie nauczyciele? Czyli zdecydowanie lepsza jest, lepsze chodzenie do szkoły, pomimo tych trudności, zmagań się ze schodami czy jazdą windą.
Tak, lepsza szkoła.
I tak wybierasz szkołę.
Tak.